Przesłania Ducha Świętego zapisane przez Alana Amesa odnośnie przebaczenia. Pozwólcie płynącej z miłości chęci przebaczenia zagościć w waszych sercach, a poczujecie, jak przepływa przez was moja łaska. Czyli po pierwsze, potrzebna jest nasza zgoda. Chcę przebaczenia. Kolejne przesłanie. Przebaczenie jest dla wszystkich, którzy poszukują go w duchu prawdy. Przebaczenie jest dla wszystkich, którzy szukają go w duchu miłosierdzia. Przebaczenie jest dla wszystkich, którzy szukają go w duchu miłości. Ja jestem Bożym Duchem Miłości, który lituje się nad tymi, którzy szczerze pragną uczestniczyć w sakramencie spowiedzi oraz szczerze otwierają serca, wyznając swoje grzechy. Szczerość. Szczere pragnienie uczestnictwa w sakramencie spowiedzi, szczere wyznanie grzechów. Kolejne przesłanie. Nie pozwólcie, by wasze dusze zgorzkniały z powodu trudności, jakie stawiają na waszej drodze inni. Starajcie się, aby w waszych duszach zawsze gościły wybaczenie i miłość dla innych, bez względu na ich uczynki. Tylko w ten sposób wasze dusze i mój Duch Święty staną się jednością.
Aby zawsze gościły w nas wybaczenie i miłość dla innych, bez względu na ich uczynki. Czyli aby miłość była większa i wyżej ponad to, co inni będą robić czy mówić wobec nas.